Hajo, hajo, nie wiem, czy mnie widać i co będzie z tego vloga, ale my właśnie jesteśmy na plaży, nie wiem, czy mnie słychać i stwierdziłam, że wam zacznę tego vloga, troszeczkę ponagrywam. Pewnie to będzie vlog łączony, jestem biała jak ściana i mam nadzieję, że się opalę w końcu, ludzi dosyć sporo. Jeszcze do nas ma za chwilkę dołączyć kolega, także na niego czekam, czekamy. Dzisiaj nie za długo, tylko dwie godzinki. Oczywiście się wysmarowałam, bo nie chcę się e, spalić jak w tamtym roku. Stwierdziłam, że nie ma słońca i dwie godziny e, to nic mi się nie stanie, a później umierałam po prostu. Także witajcie w nowym vlogu.
Blonde boy is blowing up my phone. I think he's in love with me. Reminds me of your voice. And even though we both made it out, you can still have my thoughts. Tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments.
Jestem przy lusterku, wróciliśmy z plaży, powiem wam, że troszeczkę się opaliłam. W sumie może odwrócę kamerę, co? Wróciliśmy już z plaży, powiem wam, że troszeczkę się opaliłam, aż jestem w szoku. Teraz się ogarnęłam, no stwierdziłam, że włosy, wiecie co, zostawiam takie, taki nieład, bo muszę je umyć i mam całe w piasku. I wybieramy się za chwilkę ze znajomymi do jakiejś knajpki, knajpki na drinka. Ja się już ubrałam, jeszcze stanik muszę zmienić, bo mi nie pasuje, także opaliłam się troszeczkę, aż jestem w szoku, więc teraz się szykuję, jedziemy na tego drinka. Za chwilkę wam pokażę, jak się ubrałam. Teraz muszę posprzątać, bo narobiłam bałagan. Także sobie sprzątam. I idziemy, tak mówię, na plaży się opalałam, nie było zbytnio co nagrywać. I, i tak, założyłam nową sukienkę, którą wam już pokazywałam w którymś tam vlogu. I ona jest z Shein. I powiem wam, że jest fajna. Aż się nie spodziewałam, że taka fajna będzie. Jedną zamówiłam. To jest taka, tak, taki średniaczek z materiału, ale ten jest naprawdę fajny. O jest, tak trochę się oddalę, bo wyglądam... Au! Nie wiem, co mówiłam. Oddaliłam się trochę, bo wyglądałam sobie, jakbym nie miała włosów. O!
Pranie nam się kończy, jeszcze sobie pranko powiesimy i za dwadzieścia minut lecimy, także ja się odezwę do Was zaraz, pokażę Wam ten i też zakładam dzisiaj te nowe buty, które też Wam właśnie pokazywałam, chyba w tym samym holu, w którym tą sukieneczkę Wam pokazywałam. Dobra. Mm. Dobra, dobra. Zaraz Wam pokazuję outfit. O Boże, i tam nie patrzcie, bo tam składałam pranie na łóżku i teraz już jedno ściągnęliśmy, robimy dwa. Kolejne już drugie. No i porządki i życie leci, także skończyliśmy nocki. O Boże, nie wiem jak mam nagrywać. No, także skończyliśmy nocki i on będzie mega pocięty. Tutaj teraz mega pocięte będzie. Skończyliśmy nocki i w końcu w kolejnym tygodniu mamy dniówki i tam piękne kwiatki, które dostaliśmy, dostałam od Kuby i jeszcze jedne mam w salonie na sześć, szóstą rocznicę związku. Wow. Może jakiś naszyjnik bym na szyję ubrała. O, Kubuś. Ja nagrywam, wiesz?
No.
Słuchajcie, ja się ubrałam. Nie wiem, jak wam mam pokazać. Dobra, już jestem już ubrana, mam koczka, mam tą sukienkę z Shein. Powiem wam, że właśnie dzisiaj troszeczkę opaliłam. I te buty nowe. I wyglądam tak. I za chwilkę lecimy.
Moments are no ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower to find feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me.
Już wróciliśmy, jesteśmy w domku, jest godzina już po dwudziestej trzeciej, także dzisiaj starzy zaszaleli. I no tak, wróciliśmy, jadę się wykąpać, muszę zmyć makijaż i, i obejrzymy sobie w sumie dwa horrory, bo dwa mamy niedokończone. I sobie obejrzymy, a włosy pewnie jutro już umyję, dzisiaj już mi się włosów akurat nie chce myć. I co? Chyba się do Was odezwę jutro. Jutro będę sobie robić pazurki.
I nie wiem, jakie dalej plany, bo jutro ma być zimno, ale jak nie, to może pójdziemy na rowery czy coś. Zobaczymy. Dobra, no to do juterka. A dla Was za chwilkę. Hejka, odzywam się do Was jeszcze na chwilkę, dlatego że przyszły mi rzeczy z H and M-u yy, z wyprzedaży i stwierdziłam, żeby coś w tym vlogu jeszcze się działo, to pokażę Wam yy, rzeczy, yy, które sobie kupiłam. I jedna rzecz jest z Pakuten. Niestety nie mam cen, ile to kosztowało po przecenie, bo nie mam napisane, ale Wam mogę powiedzieć, że mniej niż dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych nie zapłaciłam za te rzeczy. Na polskie, już Wam mów-, mówiąc. O, i to moje nowe paznokcie, które Wam nagrywałam. No i co? Zaczynamy. Tak na szybko Wam pokażę. Te rzeczy jeszcze może chyba są, jak wejdziecie sobie. I pierwsza rzecz to jest taka fajna beżowa bluzka. I z tyłu z takim czymś. I ona wstępnie kosztowała dziesięć euro, a ja ją kupiłam za dwa pięćdziesiąt, jakoś tak. Kolejna rzecz i ona kosztowała dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a wstępnie nie wiem ile kosztowała, bo nie piszę, ale chyba dziesięć euro też tak. I to jest taka bluzka, bluza biała, letnia z NASA. I wygląda tak, jest taka fajna, y, cieniutka, idealna. Właśnie ją wzięłam taki kolorek y, na wakacje, na lato, żeby mieć na chłodniejsze wieczorki. Od razu mam stanik, on w sumie jest taki ślizgi, wygląda jak strój kąpielowy, ale to jest taki normalny biustonosz i on chyba kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a tak to dziesięć euro kosztował. Fajny, wygodny, właśnie nie taki gruby na lato i normalnie tutaj ma zapinanie jak normalny stanik, także fajnie. I teraz hit, dla których robiłam to zamówienie dwóch rzeczy. I są to troszeczkę wygniecione, ale są to, słuchajcie, spodenki, za które właśnie dałam dwadzieścia złotych w promocji i są bardzo fajne. Aż sobie wzięłam dwa kolory. Ja mam rozmiar S i powiem Wam, że jakbym wzięła X S też by była może nawet lepsza, bo one się strasznie ciągną. No ale mam takie, o, i wyglądają tak. Tył jest gładki, można sobie pasek dać, więc mam beżowe.
I tutaj białe i jestem z nich bardzo zadowolona. Fajnie wyglądają, wysoki stan. Tutaj mają takie marszczenia. I jak siostrze pokazałam, co sobie zamówiłam, zrobiła sobie również zamówienie, ale wiem, że one już są wyprzedane. Nie wiem jak nie, na niemieckim H and M-ie, ale na polskim już były wyprzedane. I o, teraz rzecz z Pakuten. I z Pakuten mam taki piękny sweterek. Zobaczcie, jak on wygląda. O, Pakuten jest cudowny. Go sobie wzięłam na takie właśnie letnie wieczory, żeby coś na siebie narzucić do sukienek, bo nie mam nic takiego eleganckiego, jakby było zimno, abym była w sukience, żeby wiadomo, bluzy nie zakładać, to sobie wzięłam taki sweterek. I dodatkowo był też w wersji, bo to jest jakby ta wersja mama i córka, to wzięłam oliwce i nie pokazałam Wam, a już jej go dałam, jak ona tutaj u mnie była, to już go mam troszkę. Więc zamówiłam oliwce i jak będziemy na wakacjach, będziemy mieć takie same piękne sweterki z Pakuten. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Jestem zadowolona i później na jesień też fajnie yy, pod spód jakąś bokserkę czy coś i go widzę yy, z takimi skórkowymi, woskowymi, czarnymi spodniami. Więc ja i Oliwka mamy takie same piękne sweterki z falbanką z Pakuten i też były na promocji. Dobra, słuchajcie, to już tyle. Ja za chwilkę się biorę za ćwiczenia. Tak. I do kolejnego, mam nadzieję, szybko się do Was odezwie. Pa!